Hej, hej, siemano, tutaj Salman, witam was w Happy Wheelsach. Dawno nie było Happy Wheelsów, czas je nagrać. Eł, mamy, słuchajcie, niedzielę. Tak, mamy niedzielę. Ja, tak jak pisałem, chcę wrócić do 3 filmów w tygodniu. Miałem być w poniedziałek Happy Wheelsy, były Simsy, bo chciałem bardziej pograć w Simsy. Ale dobra, zacznijmy od tak. Rating. I w tym tygodniu Arms Test. No dobra, zobaczmy, lecimy. Zobaczmy, Segway Guy. A ja oczywiście kursor Disney Bomb. Co ja zrobiłem temu biednemu dziecku? Dobra, pani Segway Guy. A, online system. Goddammit, zauważyłem w ogóle, że w poprzednim odcinku zapomniałem muzyki wrzucić. Sorry. Nie taki był mój cel. Po prostu szybko montowałem i no, muzyki zapomniałem. Znowu się... A, dobra, dobra. Spoko level, spoko. Hell play easy. Tato, nie. Nie. Tato, nie. O! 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 No już nie żyje, tak? On też nie. Trudno. Tato, nie. O! O! Backflip. Jadę po kolcach. O! Down, down, down. What? O! Bottle run. Aha. O! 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 Haha. Chiki, chiki, chin. Cars aka Diango. No spoko. Escape the box. O, lubię te levele. Dam radę. Nie dam rady. Jeszcze żyję, więc jeszcze mam szansę. Tada! Dałem radę! Kto nie wierzył, niech da łapkę w górę. Ball Throw Deluxe. Ball Throw. Extra ball. Aaaa! O, ekstra piłki, o to mi chodziło. <laughs> Nie, cyk. Tak, ekstra piłka. Aha, czyli zmarnowałem piłkę, zostać jedną piłkę. O, 3 piłki, dobrze. O! Perfekt. Level się skończy. <laughs> Jeszcze to serce. <laughs> Tu jest głowa, tu jelita, a tu serce. Czekajcie, to zadziała? Nie, niestety nie działa. Szkoda, chciałem wam to przybliżyć, ale dobra. Escape, powtórz. Ja to przejdę.
Jednym rzutem. Za trzecim podejściem, ale tak czy siak się liczy. O. Matrix. Jeszcze raz. Mam dużego! O! Czekajcie, zapię stół i obronię się stołem. Wcześniej było lepiej, kiedy miałem dużego, ale dobra. Harpoon Run. O! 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 Było blisko. Tato, boję się, zamknij się. Leć! O! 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 Dam radę to przejść. Ten jest akurat... O! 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 Moja dupa! O! No, come on. Come on. Ale ja już dotarłem. Tato, ale już zamknij się. Ty, to jest dobre. Oj, zmarnował się. O, moja dupa. O! O! Dojadę. O! Fuck. Dobra, nie, nie, już nie. Już starczy. Can you survive? Yes, I can. I'm still alive. No. Au. Jeszcze ja to butelką. Dobra. Enter the box. <laughs> Najpierw escape, teraz enter. Okej. Wchodźmy do skrzynki. Nie w tą stronę. A, nie. Jeszcze raz. Powoli. Powoli. Hop i do skrzynki. Fuck, nie wyszło. Powoli. Powoli. Prawie. Fuck. Dam radę. Tadam! Perfekt, perfekt. Co mamy dalej? Impossible HD. Aha. Okej. Możemy tego użyć. Nie możemy. Przecież on zawsze przeżywał, kiedy wchodził na minę. To jest słabe. Go!
Ja to... Tada! Impossible 3 sekundy. Równe 3 sekundy, cieniasie. Handluj z tym. Co jeszcze? O nie. O nie. Kliknę Z i tyle. Ja nic nie robię. Niesamowite, przeżyłem. Już nie. Okej. <laughs> Jestem w fabryce mięsa. Ja nic nie robię, ja nic nie robię, naprawdę. Teraz się jeszcze sprawdzi. Okej. Masakra. No pewnie, jeszcze samochodzik mi podwiezie, nie? Mięso, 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 mięso.
I could kill you in an instant.
O, jeszcze on się dopasał. O, McDonald's. <laughs> No i wygrałem. <laughs> Stałem się kanapką w McDonaldzie, ale wygrałem. Ocal Timiego. Zobaczymy, czy będę chciał go ocalać. Dad, save me. Nie jestem twoim ojcem. Nie chciałem w ciebie rzucić. Nie. O! Tak jest. Prawie. Tato! Nie jestem twoim ojcem. Tato! Tato! Kurde. Tato! Nie jestem twoim ojcem. Dobra, spróbujmy trafić tego ziomka. O, yeah, yeah, yeah. O, jeszcze tą maczetą. No nie, nie, to już było złe. Idźmy dalej, idźmy dalej, idźmy dalej. Co mamy? Neon Harpoon Run. Tato. Leć, synku. Byłem blisko. Tato. Jeszcze to są te z linkami, one są tak scumbagowe. Backflip. Go back. I kto wygrał? Kto wygrał? Ja wygrałem. Ja jestem najlepszy. To jest taka nazwa. iOS Happy Wheels? Seriously? Aha. Szczerze, takie trochę śmieszne. Nie, seriously, śmieszne. <laughs> Lol, nie, to już jest na serio dobre.
No. Ale nie, level naprawdę śmieszny, trzeba przyznać. Lol. Bez lipy. Jak on to zrobił? Dobra, nie wracam do tego. Boję się tego poziomu Spikefall. O, Spikefall to fajna zabawa. Na bombę. Na kebaba. Ja dam radę. I pyk. Dam radę, dam radę. Prawie. Jeszcze troszeczkę. Okej, do tyłu, tak, okej, good, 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 good. Tada! Przeszedłem, to się liczy, to się liczy. Rope swing, o, jak ja lubię rope swingi. Ej, nie byłem gotów. Siu. Siu. Co z tego, że nie mam ręki? Przecież to nie jest rope swing. <laughs> Po co ci ręka w takich levelach? No. <laughs> Siu. Siu. No i blop. No nie. Goddammit, nie, wychodzę. Przyjmijmy, że to też przeszedłem. Glass Break Pro. Tato! Ty, dało radę. No to jeszcze raz. Tato! So close. No synku, twoje zwłoki mi tu przeszkadzają. Nie możesz się złoczyć gdzie indziej. Jakie te glass break są w pewnym momencie tak masakryczne levele. I na tylnym kole. Aha, mam kawałek szyby w głowie, ale... No właśnie. Ale jest spoko. Nie, nie chcę glass break. Enter the box skill. No, skill, no. Ja nie mam skilla. Gdzie jest... Czemu fotelik jest z przodu? Ty, on jeszcze żyje, skubaniec mały.
Tato, już idę. Tato.
<gasps> Jaki placek! Jaki placek bez lipy. Backflip. Siu. Sorry, Mariusz. Fu. Perfekt lądowanie. Ej, nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Siu. I to odbicie. Nie, ja to przejdę. Siu. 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 O, i teraz do środka. Dam radę. I teraz z budynku do budynku. Łagodzę upadek. Jeszcze żyje. Ojciec jeszcze żyje, synek nie za bardzo. Ja to przejdę. Anyway, słuchajcie, postanowiłem, że będę skracał odcinki Happy Wheelsów do 20 minut. Bo wiecie, po pół godziny odcinek Happy Wheelsów to taka trochę może się potem nuda zrobić. A dobra, walić to. Okej, kończymy ten level. Bottle Run Extreme. Najlepszą postacią to zrobię. I... Ale tylko koło się tak fajnie baguje, <laughs> dlatego go wziąłem. Poczekajcie. Zawieszenie. I jedziemy. So close. Co? Czemu kamera jest tutaj? Lul. Dobra, gdzie jest koło? Okej. Change character. Dziadek. Zobaczmy, jak sobie poradzi dziadek. A, trolololo. A, pro. Pro. Ale zobaczmy normalnie, czy da radę ten bottle run zrobić. Perfekt. Ale trzeba zobaczymy, czy dam radę to zrobić na przednim kole. Jest, jest, jest! Jeszcze raz. Nic nie posłuchajcie, nie jest tak czadowe jak bottle run zrobione na przednim kole. Gdyby nie ten booster, dałbym radę. Okej. Super Color Stairs, 10 second test. Nope. O, impossible. Nope. Pogo Guy. Gdzie jest Pogo Guy?
Tu. A, o. Co nie? <laughs> Jak to wygląda? O! Myślałem, że to mnie idealnie zawiedzie. Nie, nie ta postać. Tym razem nim. Okej, to nie był dobry pomysł. Apokalipsa zombie. To będzie ciekawe. Nie, nie wracam tam. Nie wracam tam. New Machine Test. What? Dźg. Dźg. Plop. Czekajcie. Siu. Dźg. Złaź. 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 Tak jest. Dźg. Nie no, maszynka spoko. O. O. <laughs> Jak Bartek. Ej, no złaź. Nie dam ci tutaj. Nie dam ci tu siedzieć, złaź. Yes! So close. Jaka ta maszynka spoko. Okej, maszynka zagłady. Taki, wiecie, taki dźgający czopek. Bo tak to można nazwać. Dźgający czopek. I teraz uwaga, z górki będzie, to będzie jeszcze fajniej. Jakoś nie było mega czadowo z górki. O! I teraz uwaga, czopek dźgacz się postawił. Okej, <laughs> nieważne. Wow. Super Fall 2. Oszukałem grę. Tu, tu, tu. Nie chcę mojej głowy. Myślałem, że tam żyłką leci, ale dobra. Poczekajmy, może to się otworzy i będę mógł normalnie spaść. Nie, <laughs> czyli nie ta postać. Dzięki, gro. O.
Naprawdę nawet trup da radę. Ja kompletnie nic nie robię bez tej mapy. Okej, czyli jednak nie. Pogo jump. Okej. Okay. Dobrze mi idzie. Wyprostuj się, kucnij i siu. I siu. Nie. Nie, nie. Oh, oh come on. Dawasz, a mi dobrze dzisiaj idzie w pogo. Tak, do tyłu, do tyłu, bo o to chodzi w pogo jumpach. Żeby do tyłu iść, nie? Jeżeli myślicie, że do przodu, to żyjecie w kłamstwie, sorry. Goddammit, mi idzie lepiej skakanie do tyłu niż do przodu. Co się stało z moim niesamowitym pogo skillem? Kiedyś byłem takim pogo ninją, że ojej. Ja przeszedłem każdy level, który miał w nazwie pogo. Ja nie rozumiem, czemu ostatni poziom o nazwie hacker jest chyba najłatwiejszą opcją. Można się przeczołgać. No halo, twórco planszy. Nie przemyślałeś tego, wybacz mi. I... O! Aha, wyginam się bardzo fajnie. Nie mogę przejść levela PewDiePie. Nie, nie, nie. Chyba że, poczekajcie. Można zrobić taki fajny uprage. Tylko muszę najpierw dosięgnąć mojego kija pogo. Okej. O właśnie. Siu. Tada! <laughs> Mówiłem, że przejdę. Dobra, tak więc minęło 20 minut. Wielkie dzięki za oglądanie, ziomeczki. Napiszcie komentarz, jak wam się podobał odcineczek. Wow, wow. Zapraszam was na kolejne odcinki, które będą się pojawiały już regularnie. Będą 3 odcinki w tygodniu. Happy Wheels, Hitman, Sport, Sims. Zobaczymy na zmianę, jak już będę wrzucał. No więc jeszcze raz dzięki za oglądanie, dzięki za wasz czas i do zobaczyska, ludziska.